Pierwszy raz jako lekarz straciłem panowanie nad sobą. Nie krzyczałem jednak na pacjenta, tylko na jej ciotkę. Pracowałem wtedy na ostrym dyżurze w jednym z warszawskich szpitali. Wieczorem trafiła do nas dziewczynka. Miała może z dwanaście lat. Głęboka rana głowy, sporo krwi, dostała ataku drgawek. Mimo wszystkiego była przytomna. Jej ciotka była przy niej, z pozoru bardzo zatroskana, nie odstępowała nas na krok. Powiedziała mi, że dziewczynka spadła z roweru. Uspokoiłem ją i poprosiłem, żeby zaczekała na korytarzu, bo musieliśmy udzielić dziecku natychmiastowej pomocy i przygotować je do przewiezienia do szpitala specjalistycznego. Gdy tylko została sama, zapytałem dziewczynkę, co się naprawdę stało. Odpowiedziała, że ciotka podniosła młotek, a grawitacja zrobiła swoje i spadł na jej głowę. Zamurowało mnie. Byłem wściekły, ale zachowałem zimną krew. Ustabilizowaliśmy ją, a potem wezwałem ciotkę do środka. Jak tylko ją zobaczyłem, coś we mnie pękło. Wybuchłem. Zacząłem na nią wrzeszczeć tak głośno, że przybiegli pielęgniarze, ratownicy, nawet sanitariusz z ambulansu. Krzyczałem długo. Nawet nie pamiętam dokładnie, co mówiłem, ale pamiętam, że w końcu ta kobieta zaczęła płakać i przyznała się do wszystkiego. Trzęsła się, bełkocząc coś o tym, że nie wytrzymała i dziecko ją prowokowało. Nie interesowało mnie ani jedno jej słowo. Patrzyłem tylko, jak człowiek potrafi upaść moralnie, nawet stojąc w fartuchu czystym od krwi. W tamtej chwili nie widziałem przed sobą kobiety. Widziałem zagrożenie. Zadzwoniłem do rodziców dziewczynki, a oni natychmiast wezwali policję. Sprawa została zgłoszona. Funkcjonariusze przyjechali błyskawicznie, a ciotka została od razu zatrzymana na oddziale. Zakuła ją w kajdanki nasza polska rzeczywistość. Czy moje zachowanie było zgodne z etyką lekarską? Nie. Czy żałuję? Ani przez sekundę. Na co dzień trzymam nerwy na wodzy, ale tego dnia dobrze było je stracić.